Witam Cię w mojej kuchni. Nudne jajka to nie dla mnie. Dzisiaj Cię zaskoczę. Pokażę Ci super przepis na jajka w awokado. Nie ma na co czekać, ja się biorę do gotowania, a Ty zostań ze mną i sprawdź, co Ci przygotuję. Do przygotowania tego posiłku potrzebujesz dojrzałe 2 awokado, 4 jajka, ser mozarella oraz przyprawy takie jak sól, pieprz, ewentualnie chili. To już kwestia gustu, tak więc wybierz przyprawy, które Ci najbardziej smakują. Awokado dzielimy na pół, wyjmujemy pestkę, wydrążamy środek, odstawiamy go na bok, bo potem nam się jeszcze przyda. Następnie wbijamy jajko do awokado. Sięgamy po przyprawy i przyprawiamy jajko. Następnie w plasterki kroimy mozzarellę i kładziemy ją na jajko. Musisz dobrze wydrążyć awokado, żeby jajko się w nim zmieściło i nie wyleciało Ci na tackę. Tak przygotowane awokado wkładamy do piekarnika i pieczemy przez około 10 minut na 150 stopniach. Z resztki awokado możesz przygotować sobie krem albo taki mus do na przykład kotletów. Jest to super połączenie, tłuszcz plus białko, więc myślę, że będzie smakowało nieźle. Środek awokado mamy w miseczce, do tego dodajemy mleko kokosowe i wszystko razem blendujemy. Taki mus z awokado to świetny dodatek do pełnowartościowego posiłku, jak i na przykład do chipsów z warzyw. Jajka w awokado już są gotowe do zjedzenia. Do tego przyrządziłam jeszcze kotlety z piersi indyka w przyprawach. Tutaj macie jeszcze mus z awokado obiecany. A do tego możecie dodać węglowodany, na przykład ryż basmati. Polecam zmieniać źródło tłuszczy, żeby to nie były tylko i wyłącznie jaja albo tylko i wyłącznie oliwa. Stosujcie też czasami różne inne oleje, na przykład też możecie stosować awokado, orzechy, masło orzechowe. Także tych alternatyw jest bardzo dużo, korzystajcie z tego, wtedy dieta na pewno nie będzie nudna. Jeżeli moje przepisy Ci się podobają albo masz jakiś pomysł na inny produkt, który mogłabym przygotować, to daj znać w komentarzu. No i oczywiście subskrybuj mój kanał.